Czy depresja powoduje otyłość, czy otyłość wpływa na występowanie depresji? Może być tak, że to właśnie otyłość prowadzi do gdzieś takiego zahamowania człowieka w jego funkcjonowaniu takim codziennym, co może przez różne rzeczy wpływać na zaburzenia nastroju, bo psychologiczne skutki otyłości właśnie do tego mogą doprowadzić. Natomiast z drugiej strony depresja, czyli te wszystkie objawy, o których sobie przed chwilą powiedzieliśmy, mogą wpłynąć na to, że ten apetyt może być większy, że to ryzyko zwiększenia masy ciała, a co za tym idzie przejścia przez nadwagę aż do otyłości, może się też pojawić.